Wiele osób mnie pyta, czy warto instalować gruntową pompę ciepła. Ja sam nad tym myślę. Odpowiedź nie jest prosta, dlatego powiem tak, czym się różni gruntowa pompa ciepła od powietrznej pompy ciepła, powietrze-woda, mówimy tu dokładnie o takiej. W takim codziennym użytkowaniu jest bardziej stabilna i bardziej energooszczędna gruntowa pompa ciepła. Drugą zaletą gruntowej pompy ciepła jest ona w zasadzie bez, bezgłośna. Działa, pompki działają w sposób bardzo cichy i jest bezgłośna i to są, to są zalety tych pomp.
Cichutko.
Wadą tej pompy jest jej koszt.
Koszt pompy czy koszt odwiertów?
Koszt odwiertów. I tutaj by trzeba było sobie powiedzieć jasno, że różnica pomiędzy pompą powietrze-woda a pompą gruntową jest około dwudziestu tysięcy na niekorzyść pompy gruntowej. Tyle Państwo musicie dopłacić, jeżeli myślicie o pompie gruntowej. Kolejny minus związany z pompą gruntową wymaga odwiertów, wymaga miejsca, czyli przy termomodernizacji, gdy jest ogród urządzony, trzeba niestety trochę ten ogród naruszyć, żeby, żeby te odwierty zrobić.
No nie tak trochę, bo tam musi wjechać ciężki sprzęt, maszyna, także...
No to tak, trochę w cudzysłowie. Większość z osób, które mnie pyta, pyta o ten aspekt finansowy głównie.
Mhm.
Nie pyta o tą głośność, o której mówiłem, pyta, czy warto zainwestować te dwadzieścia tysięcy i kiedy się to zwróci.
Więcej.
I znowu bym uciekł do tego, do tego kalkulatora. Ja sobie zrobiłem przy domu studwudziestometrowym. Koszty ogrzewania będą miały znaczyć, czy sama podłogówka, czy też zwykłe grzejniki. Jednak różnica pomiędzy pompą gruntową a pompą y, powietrze-woda jest około pięciuset złotych w jednym i drugim, w jednym i drugim wykonaniu, czy to jest sama podłogówka, czy też z grzejnikami. pięćset złotych w skali roku.
W, ska- w skali miesiąca? Aha.
W skali roku na niekorzyść pompy powietrze-woda. Czyli odpowiedź jest jaka? Zwrot kosztów związanych z zainwestowaniem w pompę ciepła gruntową jest czterdzieści lat.
Niemożliwe.
No niestety.
Nie. Coś bujasz, Przemek. Nie, nie, no nie wydaje mi się. Ja zawsze byłem przekonany, że te, ta, ta, ta oszczędność to jest przynajmniej około czterdzieści procent.
Tak niestety to wygląda. Także decyzja należy do, do inwestora, patrząc na te i poza.
Ale, ale to są wiarygodne dane.
To są dane, które wyciągam z kalkulatora z Polskiego Alarmu Smogowego, który wyciąga nam informacje o rocznych kosztach ogrzewania pompą ciepła powietrze-woda, a pompą ciepła gruntową. Wiadomo, ta, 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 ta czas zwrotu będzie nam się zwiększał w przypadku, gdy cena prądu będzie rosła, ale jeżeli będzie malała, to ten czas zwrotu będzie jeszcze nam się bardziej wydłużał,
No i oczywiście w przypadku bardzo srogich zim.
których niestety ostatnio nie widzimy.
Znaczy niestety. Ja się bardzo cieszę. Także zapraszamy na stronę Polskiego Alarmu Smogowego i tam znajdziecie kalkulator kosztów ogrzewania. I do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.